Czołem, witajcie, jestem Abra i moi drodzy, rozpoczynamy sto pięćdziesiąty ósmy już dzień naszego hardcora w Minecrafcie. Spójrzcie sami, faktycznie jest tutaj liczba sto pięćdziesiąt osiem i muszę przyznać, że dobre pięć dni przeżyłem tutaj poza odcinkami, bo chciałbym ogarnąć sobie jak najbardziej itemy tylko się da. Wiecie, że próbuję zrobić challenge, w którym to takich oto buteleczek potrzebuję ze trzy albo nawet cztery staki, bo będę chciał zrobić challenge, że wbijam trzydziesty level w jedną minutę w Minecrafcie. Dodatkowo, słuchajcie, byłem przez chwilę w netherze, a tutaj właśnie, tutaj, tutaj jest ta głowa, słuchajcie, i próbowałem tych głów szkieletów czarnych zdobyć jeszcze więcej, bo wiadomo, że potrzeba ich aż trzech sztuk, aby Withera pokonać. Jednakże, mimo że mój mieczyk jest naprawdę mocny, słuchajcie, naprawdę jest mocny, no bo spójrzcie, on ma grabież trzy, to dalej nie ma szans, aby, słuchajcie, taką głowę znaleźć. Nie no, oczywiście szanse są, ale mam na myśli to, że są znikome. Dlatego w dzisiejszym odcinku przede wszystkim, słuchajcie, zajmiemy się właśnie tymi buteleczkami z expem. Mamy ich aktualnie osiemdziesiąt cztery, a potrzebuję około dwustu sztuk. Dodatkowo zajmiemy się głowami szkieletów i także itemkami, słuchajcie, już na bacon. Czy tutaj jesteśmy gotowi, żeby handlować? Tak, jesteśmy gotowi, żeby handlować, więc bardzo spoko. Zaraz o baconie opowiem, bo to znaczy beacon w sumie powinno się mówić, ale niech już będzie bacon, jak słuchajcie, ze świni. Em, ale to zaraz powiem i słuchajcie, mamy trzydziesty piąty prawie level, więc fajnie byłoby go powykorzystywać na kilka rzeczy. Napisaliście mi w komentarzach, że kiedy dodam fortunę trzy, czyli szczęście, na siekierę, to podobno działa to tak samo, jak właśnie grabież na miecz. Nie wiem, ile w tym prawdy, ale dlaczego mielibyśmy nie sprawdzić? No dobra, póki co, słuchajcie, ja odkładam kolejne tutaj flakoniki i mamy już półtora staka, ale odnośnie baconu sytuacja wygląda, słuchajcie, następująco. Nie jest to takie proste, dlatego że ja po pierwsze potrzebuję oczywiście ten beacon, żeby w ogóle móc go postawić, ale też potrzebuję dużo bloków, aby go zasilić. I jeśli chodzi o jego zasilenie, to fajnie by było, aby ten beacon był cały właśnie z takich, wiecie, drogich bloków, czyli na przykład właśnie z diamentów, emeraldów, czy chociażby, słuchajcie, złota bądź żelaza. Wydaje mi się, że najprędzej my bylibyśmy w stanie zrobić beacon właśnie diamentowy, bo tych diamentów mamy najwięcej. Znaczy ogólnie to emeraldów, jasne, tak, tylko że emeraldy są nam potrzebne i nie chciałbym, słuchajcie, ich tracić na beacon, dlatego zobaczmy, ile bym póki co mógł stworzyć bloków, słuchajcie, z tych oto diamentów. Wydaje mi się, że całkiem sporo i ja sobie teraz właśnie to stworzę oraz spróbuję coś tak jakby delikatnie zbudować, aby zobaczyć mniej więcej, jak wygląda sytuacja, bo na moje, słuchajcie, to może już być, słuchajcie, sporo, sporo za mało, a mnie się wydaje, że tych diaksów jest dużo, ale dwadzieścia dwa bloki, tak szczerze, czy to jest dużo? No sprawdźmy sobie, pójdźmy teraz właśnie na tą polankę, zwizualizujemy sobie tutaj bacon e, i zobaczymy, ile my faktycznie tego potrzebujemy, bo gdyby zrobić cały diamentowy beacon, to by było naprawdę fajnie. Mielibyśmy tutaj czary, po prostu na przykład na szybsze kopanie, czy na regenerację, czy po prostu na inne rzeczy u nas w bazie. Więc słuchajcie, załóżmy, że ten podzol to jest akurat, słuchajcie, nasz beacon, no nie? I teraz tak, słuchajcie, albo nie, jeszcze wyżej go damy. I teraz tak, pod nim, słuchajcie, stawiamy jedną jakby falę diamentów, czyli tutaj będzie, słuchajcie, trójeczka, tak, okej. I teraz, słuchajcie, zostaje nam trzynaście bloków, a my potrzebujemy teraz ich włożyć dwadzieścia pięć, więc Gdybyśmy chcieli coś takiego zrobić, patrzcie, w następujący sposób, to tutaj dajemy dziewiątkę, tutaj dajemy coś takiego i patrzcie, ile bloków nam brakuje. Możemy teraz nawet policzyć dokładnie, ile nam brakuje. Brakuje raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, słuchajcie, brakuje nam dwanaście bloków diaksów, aby zrobić tylko dwa poziomy, a my oczywiście nie chcemy dwóch poziomów, tylko my chcemy tych poziomów znacznie, znacznie więcej, co jest gigantycznym problemem. Żeby zrobić, słuchajcie, dwanaście bloków diamentów, no to potrzeba ile? dwanaście razy dziewięć, no to słuchajcie, jakieś dużo, <laughs> dużo, no stówkę, no potrzeba stówkę, słuchajcie, no sto diamentów mniej więcej, więc naprawdę bardzo, bardzo dużo roboty, ale zauważcie, że my z diamentami akurat mamy szczęście, więc w dzisiejszym odcinku też diamenty spróbuję sobie tutaj pozbierać i fajnie by było, aby nasz cały bacon właśnie był diamentowy, bo mógłby być emeraldowy, ale, tak jak wspomniałem, emeraldy raczej są nam potrzebne w normalnym użytkowaniu tego Minecrafta. My jednak dużo rzeczy robimy właśnie za emeraldy, więc spoko by było po prostu ich nie musieć trafić, e, tracić. Dobra, zebraliśmy chyba wszystko? Chyba wszystko zebraliśmy. W takim razie, moi drodzy, lecimy. Ja tylko szybko przypomnę, subskrybujcie kanał. Jeśli lubicie codzienne odcinki półgodzinne i się nudzicie w lato, no to ten kanał jest mocną <laughs> propozycją dla was, bo to są codziennie półgodzinne odcinki, więc sub, łapeczka, dzwonek. Naprawdę bardzo serdecznie zapraszam. Tutaj widzę, że akurat kałamarnice są, słuchajcie, do zebrania, bo em, się zrespiły, a nasze aksolotle oczywiście te kałamarnice rozwalają, co jest bardzo, bardzo spoko. No i też warto, słuchajcie, pamiętać o tym, że ja teraz mam mieczyk z lootingiem, więc ja tych kałamarnic mogę zrobić jeszcze, jeszcze sporo, naprawdę sporo więcej, a każda jedna kałamarnica to oczywiście jest u nas emeraldzik, u naszych villagerów, więc, więc dobrze byłoby to po prostu wykorzystać. No i dobra, zejdźmy sobie teraz tutaj na dół do naszego villagera, słuchajcie, i zobaczmy, czy on już chce kolejne. Tak, on chce kolejne buteleczki nam sprzedać, więc bardzo, bardzo mi miło. trzydziesty piąty level wjechał, więc słuchajcie, nie pozostaje nam nic innego, jak teraz w tym momencie prawdopodobnie albo zenchantować sobie tą fortunkę, słuchajcie, właśnie na naszą skrzynę, e, książeczkę, albo, słuchajcie, zrobić łopatę. I pomyślałem o tym, że w końcu, słuchajcie, zrobimy łopatę, dobrą łopatę w Minecrafcie. Zauważcie, ja niestety, jeśli chodzi o itemki, słuchajcie, tutaj, no to nie, nie jakby, no... No nie grzeszę, no nie grzeszę, nie mam ich najwięcej, ale tutaj, słuchajcie, już jest lepsza sytuacja. Jak najbardziej, słuchajcie, stać by było nas na to, aby zrobić faktycznie łopatę z diamentów, a potem dodać do niej nederytu, tylko że oczywiście jeszcze dwa e, pradawne zgliszcza trzeba będzie znaleźć, ale tak, łopatę chciałbym, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zrobić, bo mamy właśnie bardzo dużo levela i słuchajcie, dobrze byłoby go wykorzystać. Oczywiście buteleczki tutaj odkładam, bo no, tak jak już mówiłem, no będziemy robić ten trzydziesty piąty level. W ogóle, jakie my mamy tu jeszcze enchanty? To jest Sharpness, to jest Soul Speed, ok, Mending, Knockbacki, mnóstwo fajnych rzeczy, które na pewno będzie dobrze wykorzystać. Tutaj mamy, słuchajcie, jeszcze złoto do zebrania, tutaj mamy jeszcze żelazo do zebrania, no naprawdę tego levelu mamy więcej niż akurat teraz w tym momencie potrzebujemy, Ale tak czy inaczej, dawajcie, zrobimy tą łopatę i sprawdzimy, słuchajcie, jakie enchanty na nią siądą, bo to jest dla mnie o tyle ważne, że zauważcie, wiele razy już chciałem tak naprawdę łopatę mieć, a jakoś za każdym razem musiałem sobie odpuszczać i nic z tego nie wychodziło. Akurat tutaj jest T N T, wiecie co? To może odłóżmy, bo wczoraj faktycznie w tej mm, pustynnej świątyni to T N T znaleźliśmy trochę, więc akurat niech ono sobie tutaj leży. A my, tak jak mówiłem, wbijamy się tutaj i uwaga, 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 kolejne buteleczki, nie tym razem. Sprawdzam jeszcze itemki, słuchajcie, jakie mamy i jakie enchanty y, tutaj brakuje. Na przykład, słuchajcie, między innymi oddychania pod wodą tutaj brakuje, a tutaj nurka głębinowego. Więc wiecie, o czym pomyślałem? Że właśnie weźmiemy sobie, słuchajcie, książeczki, weźmiemy sobie lazuryt i spróbujemy sobie połapać jakieś naprawdę mocne enchanty na naszych książeczkach. Tutaj akurat, tak jak mówimy, jest fortunka, ale tą fortunkę odpuszczę, słuchajcie, ona nie jest mi do szczęścia potrzebna i patrzymy dalej. Piercing cztery też nie jest mi do niczego, słuchajcie, potrzebny, bo to akurat, no wiadomo, że ja nie mam żadnych itemów, które ten piercing byłyby w stanie, słuchajcie, wykorzystać, więc możemy to olać. I teraz jak sobie znajdziemy, słuchajcie, jakieś dobre enchanty właśnie przy pomocy trzydziestego levelu, to będziemy w stanie na przykład, między innymi, no akurat pogromca nieumarłych to może nie, ale chociażby, słuchajcie, oddychanie pod wodą na e, naszą czapeczkę, czyli nasz hełm zrobić, czy na przykład na nasze buty e, dać tego nurka głębinowego, słuchajcie, e, albo jakiegoś, wiecie, Frostwalkera, żebyśmy na przykład chodzili sobie bez problemu po, e, po wodzie. No właśnie takie enchanty możemy sobie tutaj, słuchajcie, wyczaić. No, jak sami widzicie, może tym razem nam szczęście nie sprzyja, bo oczywiście łopata... A, miałem tą łopatę sprawdzać i akurat Silk Touch na łopatę to jest bardzo dobry enchant, więc dawajcie, zrobimy to. Tylko pytanie, czy coś poza jedwabnym dotykiem jesteśmy w stanie, słuchajcie, tutaj złapać. Dobra, lecimy, trzy, dwa, jeden i go! Okej, napiszcie w komentarzach, jak myślicie, czy coś poza, słuchajcie, tym jedwabnym dotykiem wypadnie, na przykład efektywność, niezniszczalność i tak dalej, i tak dalej. Sprawdzamy. Bardzo dobra łopata. Niezniszczalność trzy, efektywność cztery, czyli ta szybkość kopania. I w dodatku jedwabny dotyk. Do tego trzeba będzie dodać nederyt, do tego też trzeba będzie, słuchajcie, wrzucić inne rzeczy. Tutaj jakiś protection trzy to może nie tym razem, ale ja tutaj mam od razu, słuchajcie, książeczki gotowe, które myślę, że dobrze byłoby właśnie użyć. Patrzę, no akurat Soul Speed to może nie, ale słuchajcie, mending jakiś, no, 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 na coś takiego. Jak najbardziej mending chyba, słuchajcie, na łopatę by pasował. A zobaczmy, jakie to będzie, słuchajcie, level, gdyby coś takiego tutaj dodać. To będzie piąty level tylko, więc ja nie będę ryzykował, słuchajcie, biorę mending, dlatego że ta, się, ta łopata będzie się cały czas rozwalać, więc dobrze byłoby to wykorzystać. My zaraz zaczynamy kolejny dzionek. Ja tylko przypomnę, sklep w w w kropka abra i ty możecie sobie zrobić lepszy dzień i lepszy tydzień, jeżeli zamówicie taką koszuleczkę. Obczajcie akcję i są wakacje, a wy sobie pijecie na przykład wodę z takiego kubka. Woda od razu smakuje jak jakiś najlepszy sok, słuchajcie, jabłkowy. A jak nie lubisz soku jabłkowego, to kurczę grejpfrutowy niech będzie. A z taką koszulką to aż milej ci wyjść na dwór, a, a z takim plecakiem to chyba nie muszę mówić, że chcesz aż wrócić do szkoły. Są wakacje, a Abra o szkole mówi, ale trzeba też pomyśleć zawczasu. Wpadajcie, zamawiajcie w w w kropka abra kropka y t, pierwszy link w opisie tego filmu, a do każdego zamówienia dokładam zdjęcie z autografem gratis, co jest mega spoko opcją. No, a teraz tak, słuchajcie, ja pójdę się przekimać.
Bo to jest, słuchajcie, bardzo ważne. Pamiętajcie, że sen jest naprawdę bardzo, bardzo ważny. I w ogóle, ej, odnośnie tych kur, pamiętacie, ja mówiłem o tym, że będą wspierający, że tam jak y, kupisz wspierającego, a link masz w opisie, no to w zależności od tego, jaka to będzie kategoria wspierającego, no to możesz albo na przykład być na tabliczce, albo na aksolocie, na psie, bądź na kurze. Tylko że ja mówiłem też, że nagrywam filmy na zapas. Tak, ja nagrywam te filmy dobre dziesięć dni przed tym, jak wy je zobaczycie, więc dopiero jak wrócę z wyjazdu, to słuchajcie, tych wspierających ogarnę spokojnie, ja ich nie olałem, jakby ta, to, totalnie chill, ziomki, spoko. Dobra, tutaj akurat temu ziomeczkowi chciałbym sprzedać skórę, bo wiadomo, że to wlatuje jakiś level i tutaj chciałem zrobić więcej tych buteleczek, ale póki co nie jestem w stanie, dlatego teraz zajmiemy się, słuchajcie, nederytem i jako że pójdziemy już do netheru, to spróbuję od razu wybrać się do em, szkieletów, tak, aby od razu, słuchajcie, ukatrupić jakiegoś szkieleta. Mamy sto pięćdziesiąty dziewiąty dzień, to jest naprawdę, słuchajcie, niezły wynik, że my już tutaj sto sześćdziesiąt dni jesteśmy. Naprawdę bardzo się z tego cieszę, totalnie się z tego cieszę, a my mamy tutaj tą ziemię podzol, pamiętacie? Ja o tym mówiłem, że ja bym chciał, aby tutaj w niektórych miejscach, słuchajcie, właśnie dać ten podzol, on naprawdę fajnie wygląda i wydaje mi się, że on dobrze by się plasował tutaj, bo on wygląda naprawdę bardzo, bardzo nietypowo i chciałem też sprawdzić, czy przy pomocy mączki kostnej byłbym w stanie ogarnąć tak, aby po prostu tutaj ten podzol em, się rozmnażał, żeby po prostu było go więcej, wiecie, żeby on się rozrastał, że na przykład, nie wiem, tutaj będzie, tutaj będzie, tutaj będzie i tak dalej, i tak dalej. Nie mam bladego pojęcia, ale na pewno, słuchajcie, jest to do zweryfikowania, do sprawdzenia. Myślę, że w niedalekiej przyszłości to by było bardzo spoko, gdybyśmy coś takiego mieli. A teraz tak, tutaj właśnie taką łatkę sobie zrobimy, słuchajcie. Tutaj też damy taki klocek i patrzcie, naprawdę spoko to wygląda. Na tym oczywiście da się stawiać kwiatki, gdyby ktoś pytał, ale widzicie, to już wygląda jak bagno Shreka. Ej, czy tylko mnie przypomina to bagno Shreka, wejście do takiej jamy? <laughs> Ja cię kręcę, dobra. Nie, nie, bez jaj, dobra. Sprzedajemy, słuchajcie, tutaj kałamarnicę i, i Abra, weź przestań z tym Shrekiem, ale naprawdę, to wygląda dokładnie jak jama Shreka, ta jego nora, wiecie, ta, ta jego chałupa, czy jakkolwiek, słuchajcie, to nazwać. Dobra, zdisenchantuję sobie jeszcze tutaj te dwie książeczki, słuchajcie, bo ja przecież je enchantowałem tylko po to, aby zmienić w ogóle rzeczy w naszym jakby całym, nazwijmy to, enchanting table'u. Dlatego teraz, słuchajcie, wbijamy się tutaj, sprawdzamy, są buteleczki, oczywiście, słuchajcie, je kupuję. Odłożymy sobie teraz te buteleczki, żeby zobaczyć, ile, słuchajcie, ich w tym momencie będzie. Okej, mamy ich teraz, słuchajcie, już e, sto dziesięć, sto dwadzieścia, słuchajcie, em, butelek, więc spoko, ale my potrzebujemy dalej znacznie więcej, więc w takim razie nie pozostaje mi nic innego, jak zobaczyć po raz kolejny, słuchajcie, nie tym razem, ale my idziemy do Netheru. Idziemy, słuchajcie, właśnie do Nethery, do Netherytowej, do Netherowej, słuchajcie, świątyni, a obok niej, wow, tutaj jest akurat gość, słuchajcie, którego myślę, że dobrze by było rozklepać.
Okej, gościu, pal gumę. E, dobrze by było, słuchajcie, tam obok e, znaleźć jakiś nederyt. Nawet nie tutaj, tylko właśnie tam, gdzieś bliżej. Czyli jakby czajcie, połączymy przyjemne z pożytecznym. Może uda nam się złapać jakąś głowę szkieleta, a może też przy okazji uda nam się złapać dwie e, rudy pradawnych zgliszczy i akurat zrobimy sobie nederytową łopatę i akurat sobie zrobimy także właśnie tą czaszkę szkieleta i będziemy bliżej beacona. Tak jak też wspominałem, będziemy musieli w niedalekiej przyszłości zrobić bardzo, ale to bardzo dużo odcinków z kopania surowców, bo ja bym chciał naprawdę zrobić jakiś challenge pokroju, że nasz beacon będzie cały diamentowy. No akurat cały nederytowy to się nie uda, bo wiadomo, że musielibyśmy za dużo czasu poświęcić, a ja tutaj nie robię live'ów. Ale na przykład cały emeraldowy, albo cały diamentowy, albo na przykład w jednym odcinku taki, a w drugim taki i tak dalej, i tak dalej. Fajna sprawa na pewno, słuchajcie, do przetestowania, do zobaczenia, czy ja bym w ogóle dał radę coś takiego ogarnąć. Tutaj akurat widzę, że słuchajcie, są pigliny, które naprawdę chcą się ze mną chyba klepać, ale ja tak szczerze mówiąc nie bardzo chcę się klepać z nimi, więc sobie ładnie, grzecznie odejdę. Nie atakujcie mnie, panowie, panowie, no szanujmy się, no zostawcie mnie w świętym spokoju, ja nie szukam tutaj, że tak powiem, zaczepki, no. No i dobra, słuchajcie, trafiliśmy, jesteśmy już właśnie w tej oto twierdzy naszej nederowej, ale tak jak wspomniałem, chciałbym się tutaj najpierw, słuchajcie, wkopać i sprawdzić, czy przypadkiem ja jakiegoś nederytu e, nie znajdę. Problem jest taki, że tutaj wszędzie jest lawa, więc wkopanie się może być strasznie ciężkie. I ja cię kręcę, ej, to nawet, nawet nie może być, tylko będzie strasznie ciężkie. Czy w ogóle tutaj się da gdzieś wkopać? Bo, bo tak do końca to, to nie wiem. Wydaje mi się, że to jest wszędzie morze lawy i chyba nie ma opcji, aby w ogóle znaleźć miejsce, gdzie ja mógłbym się tak realnie, bezpiecznie wkopać. No ale dobra, zrobiłem sobie schodki, jesteśmy teraz, słuchajcie, troszeczkę niżej, ale czy tutaj będzie dało się wkopać? Tego nie wiem. No co, no sprawdzamy, słuchajcie, lecimy niżej, bo jesteśmy już na naprawdę nie najwyższej wysokości. Już jesteśmy raczej, powiedziałbym, nisko, więc jeśli tutaj miałaby się lawa trafić, to będę dość, słuchajcie, zdezorientowany. No jest lawa, ale my próbujemy oczywiście przejść tutaj obok niej i znaleźć jakiś nederyt. Jesteśmy naprawdę na takiej wysokości, że chyba nam się uda, słuchajcie, chyba... No aha, dobra, ta właśnie nam się tak udaje. Dobra, czekajcie, przejdziemy sobie boczkiem. No czuję, że będą problemy, ale jesteśmy jednak coraz niżej. Patrzcie, już dwudziesta piąta kratka, a my sobie zejdziemy chyba na dwunastą. Tak mi się wydaje, że słuchajcie, chyba sobie zejdziemy na dwunastą. To jest taka najlepsza wysokość, przynajmniej moim zdaniem, zawsze, zawsze szczęśliwa. O, to jest dobre określenie, to jest zawsze szczęśliwa, słuchajcie, wysokość, więc schodzimy, schodzimy, tylko widzę, że tu jest strasznie dużo lawy, więc może być ciężarnie, ale okej, dobra, udało nam się. I teraz tak, słuchajcie, tym oto kilofem, który już ma Unbreaking trzy, a chyba na samym starcie Unbreakingu trzy nie miał, rozkopujemy sobie wszystko wokół i znajdźmy dwie rudy pradawnych zgliszczy. Tak, słuchajcie, nam nie potrzeba jest tego jakoś strasznie dużo, tylko, wiecie, dosłownie dwie sztuki, więc ja gdybym mógł tutaj poprosić, to, to naprawdę dajcie mi szybko, ja stąd zawijam, nie? Ja naprawdę nie będę robił tutaj problemu, droga gro, drogi, drogi netherze, ale sami widzicie, że jest tutaj problem. Jest tutaj wszędzie, słuchajcie, jakieś morze lawy, więc no nie wiem, nie widzę, słuchajcie, w tym jakichś wielkich nadziei, ale próbować można, no tylko że, no właśnie, sami widzicie, co tutaj się dzieje, to jest jakiś strasznie dziwny biom. Co to jest w ogóle za biom? To, to jest Nether Waste, to jest, to jest normalny, słuchajcie, biom poprawny i co? I, i, i nie da się tutaj netherytu znaleźć? Dobra, chyba naprawdę bardziej powinienem doceniać e, miejsce, z którego ja pochodzę w tym netherze, naprawdę, bo tutaj, słuchajcie, w jakąkolwiek stronę bym nie poszedł, nie jestem w stanie niczego znaleźć, nie? Jakby wszędzie, no właśnie, sami widzicie, wszędzie jest lawa, nie jestem w stanie nigdzie przejść. Dobra, nie pytajcie po jakim czasie, naprawdę to nie było nic fajnego, słuchajcie, ale mamy w końcu dwa albo trzy albo cztery pradawne zgliszcza, zależy, słuchajcie, ile ich tutaj będzie, więc ja to oczywiście ładnie, pięknie wykopuję. Na pewno jest dwójka, więc jest okej, ale błagam, trójeczka, błagam. Trójeczka, no nie, no dwójeczka, słuchajcie, no dwójeczka, ale też siada. Zresztą zobaczcie, jakie ja dziwne jakieś kombinacje tutaj robię, słuchajcie, żeby w ogóle przejść przez tą lawę. Naprawdę to była jakaś, no, no tragedia. Ale dobra, mamy, słuchajcie, dwa nederytowe skrapy, mamy nasze dwa ancient debrisy, czyli łącznie, słuchajcie, już zrobimy z tego sztabkę nederytu i wydaje mi się, że nie będzie problemu. Ale naprawdę, kiedy narzekałem, słuchajcie, w poprzednich odcinkach, że miejsce, w którym my jakby się zrespiliśmy i, i tam dużo lawy było i w ogóle tam, gdzie nederyt kopiemy, to, to że ono złe. Nie narzekam. Nie, nie, nie będę już więcej narzekać, słuchajcie. Nie będę więcej narzekać. Naprawdę to, co tutaj się zadziało, to jest w ogóle, to jest jakaś padaka, absolutna padaka. I tak całkiem spoko o tyle, że w miarę, w miarę blisko był ten nederyt od miejsca, gdzie zacząłem kopać, ale, ale naprawdę tragedia, absolutna, słuchajcie, tragedia. W ogóle tutaj jest złoto, to dobrze wykorzystać, bo pamiętacie, ja mam problem ze złotem ostatnio, więc, więc dobrze je mieć. Na pewno dobrze je tutaj mieć. Akurat kwarcu na razie nie zbieram. Dobra, czekajcie, gdzie ja wyszedłem? Okej, wyszedłem tutaj. No i tutaj już powinno być wejście do naszej, słuchajcie, świątyni, twierdzy, zamku, kurczę, netherowego, wiecie, piekłowego. I tu są szkielety. No nie będę ukrywać, że spodziewałem się tutaj kilku szkieletów, a tutaj się, słuchajcie, nic nie zrespiło, tylko jakiś głupi blaze. Nie, no naprawdę, akurat blaze musiał się zrespić, ale inne potrzebne rzeczy to już absolutnie nie. Dobra, niech on sobie tutaj gość padnie. Gdzie są moje netherowe szkielety, te witherowe szkielety, bo ja naprawdę teraz ich potrzebuję, potrzebuję, słuchajcie, główek. Akurat tutaj jest pałka blaze'a, więc, więc dobrze było w, w sumie by ją wziąć, bo ona, ona się zawsze tutaj przyda. Ale gdzie są, słuchajcie, te szkielety, nie? Ostatnio naprawdę ich potrafił... Oj, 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 tutaj bardzo bym nie chciał spaść. Potrafiło się ich naprawdę tutaj dużo zrespić, a teraz cisza. Totalna, słuchajcie, cisza. Nawet w tym budynku tam dalej nie ma nic. Ej, słuchajcie, tutaj się wszędzie respią pigmeny, nawet, słuchajcie, właśnie blazy czy pigliny, słuchajcie, piglinów też tutaj nie brakuje, a witherowych szkieletów w ogóle jak nie było, tak nie ma. I ja nie wiem, czy, czy, czy ja wykorzystałem jakiś limit, słuchajcie, ja dostanę tylko jedną głowę w ogóle przez całego tego hardcora w Minecrafcie, Co tutaj, słuchajcie, jest grane, nie mam pojęcia, ale jest naprawdę dużo miejsca. Ich się tutaj respiło przecież swego czasu naprawdę bardzo, bardzo wiele. A teraz nic, totalnie, słuchajcie, nic tutaj nie widzę, żadnego szkieleta, a stoję tutaj już kilka dobrych minut. Okej, słuchajcie, mamy pierwszego tutaj rzezimieszka. Trzeba oczywiście go rozklepać, słuchajcie, w taki sposób, aby on nam dał tą głowę. No dobra, oczywiście, jak żeby inaczej, nie dał nam głowy, chociaż bardzo chcieliśmy, ale no w ostatnim odcinku musieliśmy tych ziomeczków rozwalić, nie wiem, z dwadzieścia, aby w ogóle, czy tam ze trzydzieści, aby w ogóle dostać tą głowę, więc tutaj też się nie spodziewałem, że za pierwszym ciosem akurat głowę dostaniemy. Obspektuję, słuchajcie, ten budyneczek. Tutaj chyba się na razie nic nie znajduje. Tutaj był tylko właśnie jeden szkielet. Dobra, to w takim razie wejdę sobie jeszcze tutaj do środka i zobaczę, czy tutaj coś nie czeka na nas, bo wiecie, mm, co by nie powiedzieć, tutaj te tunele też są, tylko że tam akurat raczej nic nie było. Raczej jeśli już, to faktycznie tam na dół sobie schodziłem i tutaj czasem ktoś chodził, jakiś ziomeczek, czy tutaj, czy na przykład tutaj czasem jakiś ziomeczek chodził, ale teraz nikogo tutaj zupełnie nie widzę. Możemy jeszcze sobie sprawdzić tutaj, jak wyjdziemy, czy tutaj coś się znajduje? Nie. Tutaj akurat, słuchajcie, nic się nie znajdowało. Dobra, akurat pałeczkę Blaze'a to, to też w sumie chętnie wezmę. Zawsze, słuchajcie, chętnie ją tutaj wezmę. No i pytanie, czy coś nam się więcej tutaj narespiło, czy nie? Ej, naprawdę nie mamy, słuchajcie, dzisiaj szczęścia, jeśli chodzi o ilość tych szkieletów, bo to, że z nich nie wypada... O, tam są akurat, dobra, idę tam. E, to, że akurat z nich, słuchajcie, wypada bardzo mało, no to nic dziwnego, ale rzecz w tym, żeby chociaż mieć ich tutaj dużo, to wtedy będę mógł ich porozwalać i wtedy em, jakaś tam szansa jest, no nie? Dajmy na to, że każdy szkielet to jest szansa jeden procent. No to gdybym rozwalił ich sto, no to wtedy jest prawie jakby teoretycznie sto procent szans, że jednak coś dostanę. A jak ich w ogóle nie mam, no to szansy też, słuchajcie, nie ma, nie? Dobra, znowu węgiel, słuchajcie, znowu ten węgiel. Okej, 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 tu jest kolejny gość, dobra, nieźle się akurat ukrył, prawie go nie zauważyłem, ale też, słuchajcie, dał nam węgiel, nie? Ja cię kręcę, ale nawet się tutaj respi, a słuchajcie, nie chcą się respić w takich naprawdę, wiecie, miejscach, gdzie jest dużo miejsca, nie? W miejscach, gdzie jest dużo miejsca. Dobra, kolejny, słuchajcie, węgiel i kolejne kości, no. Goście, goście, ja nie chcę waszych kości, czy wy to kumacie, czy nie, bo jak nie kumacie, to ja chyba będę musiał wam przemówić do rozsądku, że naprawdę jakby ja potrzebuję głowy, głowy szkieleta, a nie żadną jakąś kość, kurczę. Tutaj się cały czas produkują, słuchajcie, blazy. Ja nie wiem, co one tutaj robią. Przecież ich nie powinno w ogóle tutaj być. Nie kumam, naprawdę, słuchajcie, nie kumam tego. Czemu on jeszcze żyje w ogóle? Weźcie tam, gościu, sobie zgiń. Ale naprawdę, przecież tutaj nie ma spawnera blazów. One już sobie przecież dawno, dawno temu zniknęły. Tutaj akurat nikogo nie ma. Czy tam się, słuchajcie, ktoś znajduje w tym budynku? Też, słuchajcie, nikogo nie widzę. Dajcie mi szkieleta. No jednego, drugiego, bądź trzeciego. No za mało ich jest. O, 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 tu jest, słuchajcie, ziomuś. Nie chciałbym, żeby mu się jakaś krzywda stała, więc y, ja bym chciał tutaj do niego właśnie podejść, ale niestety też, słuchajcie, nie udało się z nim wygrać. Znaczy, wygrać mam na myśli, że e, oczywiście dostać tą głowę, no bo kurczę, z nimi naprawdę nie ma w ogóle rozmowy, nie? Nie ma z nimi totalnie rozmowy, oni nie chcą mi jakby dawać głowy. Oj, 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 tam ze trójeczka, słuchajcie, gości jest, no to super. To dawajcie w takim razie, chodźcie tutaj, zapraszam do mnie bardzo serdecznie, panowie. O, ale atakują, ale atakują.
Dobra, słuchajcie, atakują fest. Uwaga, uwaga, uwaga. Jednego rozklepujemy. Węgiel. Drugi, uwaga, węgiel i miecz. I uwaga, trzeci też węgiel. Serio? Nie no, naprawdę węgiel i jakiś mieczyk. I ja nie wierzę. Nawet jak trzech ich jest. Trzech naraz. To dalej nic. O, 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 dawaj go, dawaj go. Dobra, pyk. Dawaj go, pyk. No i znowu węgiel, serio. Ale tutaj patrzcie, co znalazłem, słuchajcie. Czekajcie, czekajcie, bo tutaj w ogóle coś leżało, czy mi się wydawało? Wydawało mi się. Tutaj normalnie goście są. Ja nie wiedziałem, że oni się w ogóle tutaj respią. Ja myślałem, że to raczej tak nie za bardzo. A tutaj patrzcie, co się dzieje. Dobrze, zapraszam was. Zapraszam oczywiście was. Proszę, macie przejście. Okej, okej, okej. Dobrze wiedzieć, że oni się też tutaj respią, nie? Ja myślałem, że to już jest troszeczkę dla nich za daleko. Do... O, głowa! Głowa! Głowa, mamy głowę, słuchajcie. Dzisiaj dużo sprawniej poszło niż w ostatnim odcinku z, z szukaniem głowy. Słuchajcie, mamy już drugą głowę. Potrzebujemy w takim razie jeszcze jednej, ostatniej głowy i będziemy mogli, słuchajcie, zrobić wither z tego, withera, po prostu withera, najzwyklejszego na świecie. Chciałem zobaczyć, czy coś się tutaj znajduje. Nie, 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 ja mam to gdzieś, słuchajcie, ja mam to gdzieś. Ja w takim razie wychodzę. Mamy dwie głowy! Dwie głowy! Jesteśmy naprawdę blisko zrobienia, słuchajcie, Withera, lol. Ale ja się jaram, jakbyśmy my pokonali Withera, to by było tak mocne, tak dobre by to było, yeah. Ej, nie, dobra, dzisiaj poszło serio sprawniej niż ostatnio, bo ostatnio ja tych szkieletów rozwaliłem ze trzydzieści i wypadła głowa, a dzisiaj tych szkieletów rozwaliłem tak z piętnaście bym powiedział, więc szansa nawet niezła. Okej, bez tego miecza prawdopodobnie szansa byłaby dosłowne zero, do, dosłowne zero, bo ja nie wiem, jaka tak dokładnie jest szansa na głowę szkieleta, ale coś około pewnie jednego procenta, a z takim oto mieczykiem jaki ja mam, to szansa jest pewnie coś koło, nie wiem, pięć procent, trzy procent, coś takiego, no nie? Więc naprawdę ta grabież na mieczyku robi świetną robotę i jak sami widzicie, mamy dwie głowy. Dosłownie brakuje jednej i będzie giga, giga mocno, a my mamy sto sześćdziesiąty dzień, słuchajcie, jeszcze czterdzieści dni i będzie kolejna dwusetka. No, Withera chciałbym nieco wcześniej rozwalić niż na dwusetny dzień, ale no nie zmienia to faktu, że trzeba będzie... Oj, tutaj nie ma lawy? Nie, to złoto jeszcze zbiorę. Chciałem powiedzieć, że nie zmienia to faktu, że trzeba być jednak tutaj, wiecie, zachowawczym, bo ja mam mega dobre itemy na Withera, ale co by nie powiedzieć, tarczę można by zrobić nową i na pewno jakieś poteczki. Na pewno poteczki zaszkodzić nie zaszkodzą, a mogą tylko pomóc. Dobra, wyrzucimy sobie, słuchajcie, jeszcze tutaj netherrack. Ja sobie tego złota chciałem tutaj pozbierać trochę, bo tak jak wspominałem, no niestety, ale my ostatnio mieliśmy krucho ze złotem, a tutaj to złoto jest totalnie za darmo i to w naprawdę sporej ilości, więc warto, warto je brać. Patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery, okej, jakieś ze trzydzieści sztabek teraz nam z tego powstanie, więc, więc spoko, myślę, że całkiem okej. Powiedziałbym, że ta wyprawa do Netheru całkiem owocna, bo dwa pradawne zgliszcza, no szkoda, że nie więcej, ale i tak dobrze, że nie jedynka, bo jakby tam była jedynka, to musiałbym dalej szukać, więc słuchajcie, i pradawne zgliszcza, i dodatkowo ta głowa szkieleta. Wiecie, kiedy mieliśmy jedną głowę, to mieliśmy coś takiego, że a dobra, kiedyś ten Wither będzie. Teraz mamy dwie i to jest już tak blisko, tak blisko, żebyśmy tego Withera zrobili, że naprawdę ja się mega, mega jaram. Odcinek, który teraz wrzucam, wlatuje w środę, Więc nie wiem, czy akurat, słuchajcie, chciałbym Withera rozwalać jakoś tak najbliżej, jak tylko się da. Ja nie mam żadnej presji, słuchajcie, nie mam totalnie żadnej presji. To nie jest tak, że ja, wiecie, robię speedrun i często czytam od was komentarze, które strasznie mnie irytują. Takie, że eee, dobra, ja robię speedrun, ee, w dwa dni rozwalam Minecrafta. Super, serio, jakby mega, mega się cieszę. Bardzo fajnie, że robisz speedrun, ale zrozum też mnie, że ja absolutnie żadnego speedruna nie robię i ja po prostu sobie fajnie pykam, fajnie gram i fajnie się bawię. Ja gram jakby bardziej przygodę, survival, a nie speedrun, no nie? No dobra, drugą głowę, słuchajcie, postawimy chyba w tym samym miejscu, no nie? Jakby, wiecie, to może nie wygląda <laughs> najlepiej, to wręcz wygląda dość dziwnie, ale musimy mieć przypominajkę, że tak, mamy już dwie głowy. Abra, dobrze by było, żebyś zrobił już tego Withera. Kumacie jakby, nie? My oczywiście sobie, ojojoj, robimy sobie kolejne, słuchajcie, sztabeczki tutaj właśnie naszego e, złota, okej, tutaj robimy coś takiego, robimy coś takiego. E, dobrze powiedziałem, dwadzieścia kilka sztabek, nie? Więc całkiem spoko nam się tutaj akurat trafiło. Wyrzućmy troszeczkę syfu, który nam jest teraz do niczego absolutnie niepotrzebny. Mamy też akurat węgiel, który dobrze by było w sumie tutaj włożyć, a tą resztkę węgla, wiecie co, czekajcie, zrobię akurat jeden blok, bo dlaczego by nie? Dorzućmy tutaj jeden blok, akurat sobie prze-, przepalimy te pradawne zgliszcza stąd wzięte i pójdziemy po nasze butelki z expem, tak, tak, bo wiecie, ja dawno, słuchajcie, ich tutaj nie brałem, a jednak tak jak wspominałem, chciałbym zrobić cały taki odcinek właśnie z tym związany. Ile my ich teraz będziemy mieli? sto trzydzieści dwa? Dobrze liczę? Czekajcie, e, teraz dopiero będę wiedział. E, sto trzydzieści dwa. Dobra, już mamy dwa staki, a my potrzebujemy minimum trzech staków, więc jeszcze troszeczkę przed nami. Dobra, bierzemy teraz tak, robimy sobie teraz właśnie ten nederycik, pyk, pyk, pyk. Okej, sztabka nederytu właśnie, słuchajcie, w tym momencie powstała, więc poczekajcie, jeszcze tutaj zaniosę na sam dół hmm, pałeczki Blaze'a, tak, tak, bo ja tutaj pałeczki Blaze'a oczywiście dostaję. Co i rusz. I słuchajcie, mamy brodawki na pewno do zebrania, które spoko by było też sprzedać mojemu villagerowi. Wiecie, ja może i z brodawek, słuchajcie, żyć nie żyję, bo pff, ile ja zrobię z nich emeraldów? Ze, ze dwa. Ale co by nie powiedzieć, zawsze jakiś emeraldzik wpadnie, więc, więc może warto. I spoko też by było zrobić chyba jakąś w ogóle farmę brodawek, nie? Taką, znaczy mam na myśli taką dużą, dużą farmę, a nie takie, wiecie, pitu-pitu. E, tutaj też temu gościowi, słuchajcie, sprzedamy skórę. Okej, prawie trzydziesty, słuchajcie, level w tym momencie. Tutaj buteleczki, słuchajcie, jak sami widzicie, się naprawdę prężnie rozwijają. Dobra, odłożę jeszcze tutaj brodaweczki, bo te brodawki teraz też mi się na razie nie przydadzą. Emeraldów trochę sobie narobiliśmy. No i co? Ile teraz będzie tych butelek? Czekajcie, bo no, kuro, mogę wejść? Okej, dziękuję, bardzo serdecznie pozdrawiam. No patrzcie, mamy już sto dwadzieścia osiem i dodatkową szesnastkę, więc całkiem okej. Teraz w tym oto wspaniałym urządzeniu chciałbym, słuchajcie, dać coś takiego. Mamy tutaj i mending, i jedwabny dotyk, i niezniszczalność trzy, i jeszcze, słuchajcie, em, efektywność, więc naprawdę ta łopata teraz będzie mega mocna. Ona ma w ogóle tyle atak damage'u, co pomiędzy żelaznym a diamentowym mieczem, nie? Naprawdę bardzo, bardzo dobry item. No i chyba co, spoko by było to, moi drodzy, nazwać, nie? E, jakiś szpadel czy coś takiego. Patrzcie, może... O kurczę, to kosztuje już osiem leveli.
Aż osiem leveli to kosztuje. A to strasznie dużo. No ale dobra! Nie ma to tamto ten tego. Ja to nazywam, słuchajcie, szpadel. Wszystkie itemy u nas mają być nazwane. Tylko łuk nie jest nazwany, więc... Y, czy... Czy naprawdę nazwanie łuku kosztuje trzydzieści dziewięć... Yy, dobra, to w takim razie cofam. Nie wszystkie nasze itemy muszą być nazwane. Absolutnie nie. Ja nic takiego... Ktoś coś takiego mówił? Że wszystkie itemy muszą być nazwane? Chyba nie ja. Dobra, sprzedam mu jeszcze troszeczkę złota właśnie za emeraldy, aby troszeczkę ich dostać i chciałbym pójść na górę, zobaczyć, jak wygląda moja sytuacja itemowa. Bo teraz tak, słuchajcie. Jeśli chodzi o złoto, troszeczkę się odkuliśmy, no naprawdę, no już sto siedem złota mamy, okej, może to nie jest jakoś mega dużo, ale trochę się odkuliśmy. Jeśli chodzi o emeraldy, no to tutaj mamy delikatne spadki, mamy około dwieście emeraldów, a mieliśmy tych emeraldów ze trzysta, więc trzeba będzie troszeczkę ich nadrobić, czy to właśnie poprzez skórę, czy poprzez inne rzeczy. Ja tej skóry mam dużo, więc jak najbardziej jestem w stanie, słuchajcie, to sprzedawać, w ogóle wezmę sobie tutaj więcej tego mięska, ale nie powinniśmy chyba kupować tyle ender pereł. Mam wrażenie, że my straciliśmy bardzo dużo e, tych e, emeraldów, słuchajcie, na ender perełkach, a nie było ich aż tyle potrzebnych właśnie u nas, bo e, kurczę, wiecie, te podróże, nie podróże, no fajnie z tymi, emera- z tymi enderperłami szybciej się transportować, ale chyba zużyłem ich trochę za dużo. Więc teraz tak, słuchajcie, podlecimy do niego, on dalej nie chce współpracować ze mną, a ten gość też nie chce ze mną na razie współpracować. No i pamiętacie, mamy, słuchajcie, tutaj żółwiową skórę. Trzeba by było zrobić na przykład w jutrzejszym odcinku wyprawę po żółwie, bo ja przecież do żółwi mam, słuchajcie, dostęp, trochę ich rozmnożyć, może w ogóle zrobić jakąś ich hodowlę i jako, że mam, słuchajcie, już na łopacie Silk Touch, to bez problemu moglibyśmy zabrać, słuchajcie, jajka żółwi i je rozmnożyć tutaj, postawić normalnie tutaj, żeby one, słuchajcie, nam się wyhodowały w naszym, słuchajcie, miejscu zamieszkania i aby po prostu tych żółwi tutaj troszeczkę mieć, a wtedy będziemy bezproblemowo mogli robić dużo, e, co by nie powiedzieć, tej e, skorupy, a przez to i robić oczywiście dużo, dużo emeraldów. No plan jest naprawdę bardzo prosty. Pytanie, czy, słuchajcie, nam się uda. Może faktycznie w jutrzejszym odcinku bym coś takiego zrobił. I tak nagrywam to na zapas, więc dobrze by było coś takiego ogarnąć. Ja teraz idę w kimonko. Aha, nie mogę teraz iść w kimonko, bo widzę tutaj Endermana, który się chyba na mnie delikatnie zdenerwował. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, najlepiej z dzwoneczkiem. Codziennie są tutaj filmy, więc warto być na bieżąco i wpadajcie na sklep w w w kropka abra kropka e t. Pierwszy link w opisie. Taka koszuleczka, jak sobie zamówicie, to zrobi wam dzień, zrobi wam tydzień. Od razu macie lepszy humor. Tak ludzie piszą w komentarzach, ja bym się ich posłuchał. I kubeczki, słuchajcie, plecaki, mnóstwo fajnych rzeczy. Wpadajcie, zamawiajcie w w w kropka abra kropka e t, a ja wam życzę dobrego dnieczka, eleczko i